<clears throat> Hej! Cześć! Siemanko, widzowie! Z tej strony CharlesSparky, nagrywam dla was kolejny odcinek z gry Brawl Stars i w tym odcinku odbierzemy sobie darmowego skina! Tak, dobrze słyszeliście, odbierzemy sobie darmowego skina! Skina do Shelly! I go przetestujemy! Na arenie treningowej, na meczu treningowym i w grze. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli wam się odcinek spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i do napisania komentarzy. Polecam wam pisać komentarze, bo warto. Postaram się coś odpisać lub przypiąć serduszko. Lub odpisać coś. Więc polecam, bo warto. A my już wchodzimy sobie w sklep. I tam właśnie czeka na nas skin do odebrania. Jesteśmy już w sklepie. I to jest skin do Shelly. Shelly ze strzelbą. I to jest skin ze Squad Busters. Squad Buster Shelly. Jak widzicie, mamy do odebrania za darmo. Więc już sobie ją odbierzemy. Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy. Kliknąłem i... Czekamy, czekamy. Ładuje się. No i mamy! Nowe przebranie Squad Buster Shelly.
Oh my god.
Ze Squad Buster. No i dostajemy do tego ikonę gracza, odznakę i spray. A ta ikonka i odznaka i spray bardzo mi się podobają, więc ciekawe, co z tego wyjdzie. Aż jestem ciekawy. Czuję, że coś będzie się działo. Więc oglądajcie dalej. Dobra, i mamy skin już odblokowanego, więc sobie teraz w niego wejdziemy. Dobra. No i tu mamy już Squad Buster Shelly. I sobie ustawię nawet profil. Ups. Tu mamy. Żeby ładnie to się komponowało. I sobie ustawię jeszcze szelkę, tak na jakiś czas. I kartę bitewną też sobie z nią ustawię. Żeby wyglądało to tak zarąbiście, wiecie.
O, o, o. I tu mamy z nim odznakę. Jak widzicie, to jest skin za 199 gemów i dostaliśmy go wszyscy gracze za darmo. Za 30 milionów pobrań. O, jeszcze jedno. 29 maja 2024 roku wychodzi globalnie Squad Busters i każdy będzie mógł ją pobrać. A dzięki rejestracjom, kto się zarejestrował, to dostał też tego skina za darmo. I sobie najpierw go przetestujemy na arenie treningowej. Sprawdźmy sobie najpierw ataki. Ja, jaki ładny. Teraz super atak. Ja, takie gwiazdki, jaki fajny. A teraz z hiperdoładowaniem? A z hiperdoładowaniem to wygląda normalnie, okej. A gadżet? Nie, no ten skin jest fajny. Kosztuje 199 gemów, a my go dostaliśmy za darmo, więc bardzo fajnie. Ustawię sobie odznakę. Nie no, zobaczę sobie animację. Nie no, teraz zobaczmy jeszcze na meczu treningowym, a potem sobie zagramy jakieś giereczki. Knockout. O, nam się udało wygrać. Gramy przeciwko botom. Gierka już się nam wczytuje. Nie no. Nie no, panie. Dobra. No i pierwsza runda wygrana i mam jeszcze dwa gadżety i super atak, więc przeciwnicy nie mają szans. No i Stu porobiony. No i gierka wygrana, bo te nie miały szans, aż tu są smutne i płaczą. I sobie jeszcze ustawię spray i zagramy jakieś giereczki na duo. Tu właśnie go mamy. No i gramy giereczki. Oby dobrze nam poszło, może zagramy giereczkę albo dwie, a może nawet trzy. Nigdy nie wiadomo.
Tu mamy jakichś przeciwników. Nie mam, mało życia, mało życia mam. Ult! Bum, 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 bum. Niech Buster wie, że się ze mną nie zadziera. Dobra. I Mandy porobiona. O, bezpańskie skrzynki. Nie ma tu nikogo? Nie. Bezpańskie skrzyneczki to se biorę. O! Mamy wielkie starcie. O, tu kar, kar, kar! Dobra, mam super atak. O nie, nie, Buster, Buster. Super atak, super atak! Pokonał mnie, ale Bella rozwaliła Bustera i gierka wygrana! Sprawdźmy animację zwycięstwa. Nie no, klasa. Nie no, jeszcze jedną giereczkę. I przetestuję tego nowego spraya i sprawdzimy sobie potem jeszcze animację porażki. PowerPointsy zebrane. I se przetestuję tu spray może. Ładny. Ręka z takimi trzema gwiazdkami. O nie! Jakaś inna Squadbuster Shelly mnie porobiła. Łopanie, co to ma być? Ale na szczęście Bella jeszcze żyje. Oby jej ta szelka, co mnie załatwiła, nie porobiła jeszcze jej. Ale już się zespałniłem, więc teraz ich porobię. Bum, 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 bum. O, czas na tą szelkę, co mnie załatwiła. No chodź, no chodź. Naładuję sobie super atak i do widzenia, proszę pani. O! Nie! Znowu mnie porobiła. Co za baba! Co ta baba sobie wyobraża? No co to ma być? O panie Rico. Rico, Rico. No. Rico, Rico i po Rico. O nie, mamy jakąś Godzillę. Na szczęście Godzilla se poszła.
O. Tu nas atakują z każdej strony. Pomocy. Nie. Nie, znowu mnie pokonują. Co oni się na mnie uwzięli i ciągle pokonują mnie? O, na szczęście mamy wielkie starcie, ale oni ciągle mnie pokonują. Uwzięli się na mnie czy jak? No drugie miejsce, ale drugie miejsce też spoko. Ten skin piękny. O, i mamy potworne jajko, otwórzmy sobie je. Mamy bardzo rzadkie. No i jakąś mutację! Ciekawe do jakiego zadymiarza! Lub zadymiarki! No i mamy Belle, mutacja. Paralizator Belle dzieli się na 5 dodatkowych paralizatorów po trafieniu. Czyli, że jak trafimy, to pojawia się 5 takich piorunów. Okej, mutacja na 3 dni i 8 godzin. Bo jak ten event z Godzillą się skończy, to te mutacje, które zdobyliśmy, nieważne czy wszystkie, czy nie wszystkie, to je niestety stracimy, więc trochę szkoda, nie? Bo ja mam trochę tych mutacji i szkoda, że je stracimy. Ale może twórcy jeszcze coś dla nas takiego wymyślą. Dobra, teraz sobie odpalę solo i zobaczę jeszcze animację porażki tego skina. Bo animacja zwycięstwa świetna, teraz sobie sprawdzimy animację porażki. Teraz musi mnie ktokolwiek pokonać. Może... Dobra, otworzę sobie... O, dobra, niech Bibi mnie pokona. Bibi pokona mnie. No proszę, proszę, to pokonaj mnie. Dobrze, pokonała mnie już. I mamy porażkę. I zobaczmy sobie animację porażki. Dobra, że ona jest taka smutna, podrzuca pistolet i spada jej na głowę i strzela tylko focha, okej. Czyli, że tak wygląda jej animacja. Dobra, widzowie, ja oceniam tego skina 10 na 10. Nie dość, że to jest mityczny skin warty 199 gemów i dostajemy go za darmo i dostajemy do tego skina ikonę, odznakę i spray. To jeszcze bardzo mi się podoba animacja zwycięstwa i animacja porażki. 10 na 10 należy się temu skinowi, jest super.
I ataki i super atak są też piękne, więc bardzo się cieszę, że dostaliśmy tego skina za darmo. Jest normalnie mega dokokszony, bardzo mi się podoba i będę nim grał giereczki. Bo często gram Shelką, jak widzicie, bo mam na niej 20 rangę, bo Shelly to prawdziwa Sigma. Shelly to Sigma, prawdziwa. I nie ma co gadać. Dobrze widzowie, ja już się z wami żegnam. Jeśli wam się odcinek spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Jak napiszecie mi komentarz, postaram się coś odpisać lub przypiąć serducho, polecam wam. I napiszcie w skali od 1 do 10, jak wam się podoba ten skin. Moją ocenę już znacie, 10 na 10, ten skin jest super. Ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, pa, pa!